Więc halo, halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Jelonxx. Przepraszam bardzo, że to było głośne. I właśnie to będzie dzisiaj w odcinku, ale no. Dzień dobry, z tej strony Jelonxx i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A więc witam was tutaj wszystkich. I właśnie chciałem rozpocząć od tego odcinek. Jak pewnie widzicie, oswoiłem przed chwilą iguanodona. Zbiera dużo berek. Podobno ma bardzo dobrą staminę. Właśnie już wam wszystko tłumaczę. Czekajcie. Wezmę go, postawimy tutaj. Tak. I teraz zaraz wam to wszystko pokażę, co ja tutaj zbudowałem, ale pierw sobie polecimy to. Właśnie. Oswoiłem trzy argenty, zaraz wam wszystko opowiem, ale pierw sobie polecimy, co tu się stało. Jak pewnie możecie zauważyć, będę wam to odpowiadał w nocy. Tutaj próbowałem zbudować schody na górę, żeby łatwo schodzić i mieć dostęp do wody, żeby nie latać ciągle argentami tutaj. No prawda, tutaj ciągle z góry na dół. Dlatego jeszcze ja wszystkiego w wnętrzu. Co ja mogę wziąć tam całe drewienko. No zapomniałem, że tutaj zostawiłem. No i tak. Zostawiłem tutaj rzeczy typu, no takie jak te tutaj widzicie. Tutaj nic nie powinno być. O. Zostawiłem tutaj bazę, wiem, wybudowałem, ale przeniosłem się na tą górkę. Zrobiłem tutaj, widzicie, kanalizację czy coś takiego, wiem, kanalizacja to jest złe słowo, ale tak, wodociąg, o. Jeżeli chcecie tutorial, bo to jest trudna całkiem rzecz, to piszcie. I tak. Tutaj właśnie, czekajcie, o, no to fajnie. Zaraz sobie polecimy otworzyć niebieski. Co to było? To tak się nazywa? Wow, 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 byki, byki, byku. Dobra, czekajcie, bo to... No i się siedzisz. Dawaj, iguanodon.
Czy się tam zatrzymają? No on tego oczywiście nie słyszał. Odstawimy sobie tą argentę. Jak on miał? Terry. Zniszczymy tylko sobie. Dobra, zaraz zniszczymy. Cio. Dopiero tutaj zaparkujemy jakby iguanodonem. I teraz już wam tłumaczę wszystko. Najpierw o argentach. Co tu się z nimi stało? Czemu są aż trzy? Nie wiem, czy to się nagrywało ostatnio. O, to teraz to się przyda. Tutaj mamy wszystkie surowce. I już wam tłumaczę, co się z tymi rzeczami stało. Czekajcie, tylko sobie tą trzecią weźmę. Pozwólcie, że ustawię oczywiście noc. Noc, może, że wezmę sobie rano. Nie wiem, jak też włączać, więc przepraszam. Dobra, wszystko ładnie poukładane. I teraz tak. W ciągu trochę głupio zrobiłem, bo są tu moje barki. No, wszystko tutaj czytam, jest chyba dobrze. No i tak. I teraz o Argenta. Byłem sobie tam, na ostatnim odcinku próbowaliśmy oswajać no, Alfa Rexa, coś takiego. Nie wiem. No i jedna nam zginęła, bo coś zrobiłem albo z raptorami, nie pamiętam tego dokładnie, ale tak. Zginęła nam. Mieliśmy jedną Argentę. Oswoiłem kolejną. Znaczy nie, nie oswoiłem kolejnej. Wziąłem w nią wszystkie rzeczy. Przeleciałem tutaj jakoś, wolniutko, ale przeleciałem. Zostałem tu, pomyślałem, że to będzie dobra okolica. I nagle zobaczyłem dwie Argenty, leciała na mnie, więc szybko pakowałem jej tam kilka strzał, tak, usypiających. No widzicie, mało ich trochę jest. <clears throat> A i oswoiliśmy dwie, tam siodła stworzyłem i tak dalej. I teraz nie ma tutaj wnętrza, więc przyda się zrobić teraz na tym odcinku wnętrze tego domu. Ale zrobiłem tutaj wszystko ten... Odbudowałem właśnie tę kanalizację, jakby, no ja to będę nazywał. No właśnie teraz oswoiliśmy. No i tak wygląda ten domek. Nie wiem, co się stało z nim, albo ja po prostu Że deszcz ciągle pada. No, deszcz przenika nam przez... Rozumiecie, nie mogę się wysłowić. I teraz chciałem stworzyć łóżko. Bez łóżka i moździerz nie mamy. Okej. A nie, moździerz mamy, dobra. Drewno, skórę, słomę i włókna. Okej. Da się zrobić. Drewno, słoma i włókna. Teraz skóra. I teraz piszcie, proszę, piszcie wszystkich was, żeby było jakieś wymyślone imię dla tych trzech argent i jedno dla naszego iguanodona. Bo nie mam kompletnie pomysłu. Ej, przepraszam was, że znów mam taki głos. No nadal jestem chory, bo nagrywam to jeden odcinek po pierwszym odcinku? No, po pierwszym. No. Ogólnie mam strasznie słabo ze słomą. I możemy stworzyć sobie łóżko do dekoracji. Dobra. Możemy wszystko warczęte. Aha, tu są jeszcze rzeczy z kanalizacji i tak dalej. Dobra, ty idziesz. I chciałbym jeszcze jakieś zwierzę oswoić jeszcze. O Jezus! Co to było? Jeszcze ogniska się przydadzą i tak dalej. Co? Aha, on to wszystko zmienił na nasiona? Dobra, ja tego to ja potrzebuję. Oho. Ty, naprawdę, iguanodony wam polecam, mają strasznie dobrą staminę. Uuu, ja już że to są raptory. Aha. I to ile tych raptorów tam jest? Pomógłbym tego skorpionowi, ale znam, że będzie takim chamem. To mnie od razu zaatakuje. Oho! Ale faza, widzowie.
Fajne tu zwierzątko. Ja jestem głupi trochę, bo nie wiem, czy się oswaja ptera na dole. Są bardzo dobrymi zwierzętami. Wszystko jest dobrze. Fajnie, są strasznie mocne. A ja nadal nie wiem. Znaczy no, nie powiedziałbym, że są aż tak dobrze. Dobre. Weźmiemy sobie tego primita. Oho! Tek parazaur. Przepraszam, chłopaczku. A, 13. To mi się tak troszeczkę widzowie nie opłaca. A ty? No nie, też już słaby. Dobra, to musimy polecieć. Tam poza odcinkiem też to sporo się widzowie pozmieniało. Jest jakiś, czekajcie, poleciłem. A, zapomniałem, mieliśmy lecieć do wrzuta. Zlatuję. Oho! Czekajcie, co ja potrzebuję? Nebolę kolejną. Skóra, słoma, kamień. Skóra, słoma, kamień. A, tutaj wszystko to jest. Dobra, tutaj będzie sporo. Czekajcie, pozwólcie, że się wyciszę na chwilkę. Dobrze, więc już jestem. Skraftowaliśmy sobie 4. Szybko, bo tracimy Primita. Szybko, pterek. Jest jakiś pterek. Czy jakiś dobry, nie ten sam. Uuu. Wiem, że to jest trochę głupia taktyka. Ale możliwe, że jest głupia. Znam się. No i teraz pakujemy mu.
Czym się oswaja pterki, bo jestem głupi. Nie mów, że pterki są. To ja co... A jestem głupi, widzowie. Ale ja jestem głupi. Strasznie jestem głupi. Rozbierajmy trochę tych perek, no niech będzie. No kurde, ale ja nie przemyślałem tego kompletnie, widzowie, nie? Ja tutaj się staram, żeby mieć te prime te szybko go cyk biorę. A tu okazuje się, że nie jest na to. Aha. Twórcy tej... No i gdzie on zniknął? Dobra, już się przestraszyłem. Teraz się oswaja? Co jedzą pterki? Dobra, czekajcie, nie, bo ja to muszę zobaczyć. Dobra, a więc już jestem. I teraz tak. Jestem głupi, bo nie wiem, na co się go oswaja pterka. Okazało się, że nie na to kompletnie. Nie na to. A na zwykłe mięso, z tego co widziałem. O nie, no ja się tu nie jem, wiecie. Dobra, zaraz się widzimy, jak... No, znajdę to. Dobra, a więc już mam mięso, załatwiłem. I teraz... O kurde. No nie wiem, no jak oswaja się pterki, widzowie. Pomóżcie mi. Czy on te narkoberki wpierdziela? Nie, dobra, wiecie co, oswoimy coś innego, mama arczybliwe. Ty to sobie idź, bo ty mnie wkurzyłeś. Wolę na ciebie zmarnowałem czas, na ciebie zmarnowałem, chłopie. Aaaa! Nie, udane oswojenie pterka. No to mamy tytuł na odcinek. Fajny, bardzo fajny tytuł na odcinek.
Mamy fioletowy zrzut, więc sobie po niego polecimy. A, właśnie, pamiętacie tamtego albinosa? Miałem go, oswoiłem go, ale ten alfarek oczywiście musiał mi zniszczyć życie. Zabił go. Wracałem sobie spokojnie. A ta szmata, przepraszam, że tak się wyrażę, widzowie, ale ten szmeterling, ten gówniak, dosłownie, ten gówniak zabił mi albinosa. Stegozaura. No stegozaura to ja mogę wziąć schemat, wiecie? Bo na Galaminato tam dostaję się klucze jakoś tam. I teraz jak się to robi to siodło? Nie, nie potrzebuję, chyba, wiecie? A, to powybijało tutaj. Trzeba stworzyć karabin i to powybijać, widzowie, wiecie? To co bije. No przecież to tak spierdziela. Aha. Dobra, leczymy się.
O, w dupę jeżdżę. O, że no. Teraz się tego nie ruszę. Czekaj się. Pozwólcie, żeby wlecieć. Jakiś pterek mnie... Wow, wow, wow. Co? Wal się. Trzeba się podbić. Raz, dwa, trzy. O, no i bardzo fajnie, będzie dobrze. Uuu. Co jest przydatne drewnego? No to idealnie, bardzo fajnie. Oj, cyk, ładujemy w niego wszystkie strzały.
Dobra, widzowie, zaraz zakończymy ten materiał. Ja postaram się zmontować go jeszcze dzisiaj. Nie uda mi się zmontować tego, jak chciałem, ale już ile raptorów tam biega. Dlatego szybko skończymy ten odcinek i możemy sobie jak bijemy. Raptorki. Że nie mają jakiegoś wysokiego. No i wiecie. No nie wylądujesz, no nie wylądujesz. Jak się mamy zakończyć Dawid, chyba to jest. Dobra. No więc z nowego domku witam i żegnam się z wami. Cześć!